Otóż to jest moje spotkanie z Schulzem, bo nastąpiło dokładnie w tym wieku, w którym następują pensjonarskie zachwyty. E, mianowicie e, zabrałem się do niego i nie wiem, kto mi to, ten pomysł podsunął, czy sam na to trafiłem, weryfując e, tam półki biblioteki dzielnicowej naszej, czy, czy coś, bo to tak w domu u nas nie stało, choć było sporo różnych książek. I czy, czy ktoś mi to podsunął, nie wiem. W każdym razie wiem, że wziąłem gdzieś w okolicach szesnastego, siedemnastego roku życia w, do ręki Schulza i pierwsze słowa, które przeczytałem, to były te przytoczone przez Jurka, czyli sierpień, początek sklepów cynamonowych, w lipcu ojciec mój wyjeżdżał do wód. A, i wpadłem. I wpadłem w taki sposób, ja nie wiem, nie jestem w stanie, nie byłem wtedy w stanie dokonać, nie, myśleć o czymś takim jak jakakolwiek analiza, bo jakby miał pojęcia obce wtedy, jak na swój zamyślano. E, w żaden sposób to jest takie pierwsze spotkanie z czymś, co powala, nie wiadomo dlaczego, co wciąga, nie wiadomo dlaczego, co, co nagle otwiera jakieś przestrzenie zupełnie nieznane, możliwości zupełnie nieznane, możliwości stojące przed człowiekiem, który się para piórem, który słowem próbuje coś do nas powiedzieć, słowami zapisanymi. I to tak silne wrażenie na mnie wtedy wywarło. Jest bardzo niewiele takich przypadków w moim życiu, żebym dokładnie, nie powiem, że jestem w stanie określić datę, bo tego nie, przepraszam, ale niestety nie. I, i, i godzinę, kiedy to się stało, no, no bo normalnie, kiedy człowiek przeżywa objawienie albo coś takiego, to pamięta, nie datę i godzinę, albo zegarek staje. Tu się nic takiego nie stało. Natomiast e, dokładnie jestem w stanie, i to pamiętam, i może takie dwa przypadki, dwa, trzy przypadki są w moim życiu związane z autorami jakimiś i z tego wieku właśnie pochodzące, e, e, że ja dokładnie pamiętam okoliczności, w których czytałem tego Schulza. E, miejsce w domu u mnie w Warszawie, bo ja jestem warszawiakiem. E, e, pogodę, to było lato, się dziwnie zbiło, pogodę za oknem, słońce, drzewa zielone za oknem. E, także kiedy zabieram się, szczególnie właśnie do, do, wracam, biorę do ręki znowu sklepy cynamonowe i, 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 i czytam te słowa, obrazem, który się na to nakłada, bo za wszystkimi obrazami, które próbuje zbudować Schulz, jest obraz, ten obraz tego fragmentu mojego mieszkania w Warszawie z tą pogodą i z tym słońcem wchodzącym za okna, z tym latem. To był jakiś, nie wiem, no czerwiec, lipiec pewnie.
I coś to dla mnie świadczy jedynie o tym, że spotkałem się z takim czymś, co mnie, no, co spowodowało, że w, z, jakby w jednym się stało wszystko naraz. I słowa, które czytam, i miejsce, w którym jestem, i czas, w którym jestem, i ja sam, i tak dalej, i tak dalej. Nie mając pojęcia oczywiście o tym, nie znając takich słów, jak użyte przez panią przed chwilą słowo, wyrażenie pejzaż, pejzaż wewnętrzny. E, Schulza, którym jest w tym tekście, jego pejzaż wewnętrzny. Nie miałem pojęcia o tym, że to był prawdopodobnie moment, mówię w tej chwili troszeczkę za wysoko może, ale, ale się tego nie wstydzę. Być może moment ten spotkania z Schulzem to był moment, w którym prawdopodobnie zaczął się budować mój pejzaż wewnętrzny. Dla mnie to nałożenie jest takie. Ja, o czym Schulz pisze? Ja bym, wtedy bym był w stanie dokładnie powiedzieć. Teraz jak mi zamącili w głowie poloniści, później inni i tak dalej, już trudniej. Wtedy byłbym w stanie powiedzieć dokładnie, o czym on pisze. Natomiast w, wiem jeszcze i to, że Schulz pisze jakąś księgę, pisze o jakiejś księdze, którą próbuje stworzyć. Księga. Otóż Schulz stał się w tym momencie również w jakiś sposób dla mnie w tym, co otworzyło przede mną dużo większą księgę. Mianowicie, jeżeli jest taki, który tak umie pisać, no to jest i on należy do dużo większą księgą, nazywam literaturę w ogóle. Jeżeli jest taki ktoś i on należy do tego, co się nazywa literaturą, czyli traktujmy to jako wielką księgę, to w tej księdze są prawdopodobnie również rozdziały, które są warte poznania i w ten sposób poszukiwanie w związku z czymś, z, z tym, z tym zderzeniem, poszukiwanie tego, co w tej wielkiej księdze literatury może być tak powalające, albo przynajmniej, jeżeli nie tak powalające, tak, tak wspaniałe, no powiedzmy krótko mówiąc, i tak tajemnicze, bo jest otwarcie na tajemnicę również. Tam się, jak mówię, mimo że wiedziałem wtedy dokładnie, o czym on pisze, to to, że tam za tym jest, otwiera się jakaś przestrzeń tajemnicy ogromnej, którą wtedy miałem wrażenie, miałem taką nadzieję, że jak w tę przestrzeń się wejdzie przy pomocy, z, znalazłszy u innych autorów te, te, te tereny, których Schulz nie zapełnia, czyli wejdzie się w tę tajemnicę, którą, do którą zaprasza. No i to niestety zaczęła się ta choroba, którą jest, jak wiadomo, czytanie literatury. Ale w, to tak naprawdę dla mnie początkiem takiego, takiego szukania czegoś w literaturze jest spotkanie z Schulzem. I teraz Myślę sobie tak, że bo tu takie były różne rozmowy, dyskusje prowadzone w Polsce, od, zawsze one są prowadzone, ale kiedyś był taki moment, kiedy były prowadzone szczególnie intensywnie, kiedy jeden wysoki pan zaczął czyścić literę, lektury szkolne. I co powinno być w tych lekturach? A, i takie pytanie zadał, kiedyś zadzwonił do mnie ktoś z jakiejś gazety, nie pamiętam z jakiej już, <clears throat> do różnych ludzi dzwonili, żeby wymienić dwadzieścia tytułów, no albo przynajmniej autorów, jeżeli tytuły są zbyt trudne do wybrania, bo trzeba wiedzieć. I ja w, absolutnie bez, i czasami coś uzasadnić, bez wahania, co jest trudne dwadzieścia wybrać kawałków, które bez wahania umieściłem tam Schulza. Pomyślałem sobie w ten sposób również, że jeżeli coś takiego był w stanie ze mną zrobić ten, ten tekst, coś takiego zapoczątkował ten tekst, dał, no, gdzieś wyciągnął rękę i wciągnął w coś w wieku szesnastu siedemnastu lat, to poza wszystkimi innymi koniecznymi walorami innych dzieł literackich, które powinni uczniowie czytać, myślę, że to im ktoś powinien gdzieś w tym mniej więcej wieku podsunąć, bo to jest taki wiek, w którym się, w którym się łatwo, nie wiadomo dlaczego, czymś zachwyci, a potem się okazuje, że ten zachwyt, nie, no, można badać powody tego zachwytu i badać autora tego zachwytu i, i wracać do niego latami i, i bez przerwy, że być może trzeba komuś, trzeba im jednak podsunąć tego Schulza, który nigdy nie miał specjalnie wzięcia w lekturach szkolnych. Że jeżeli to coś takiego miałem ja okazję na coś takiego się załapać, no to pewnie będzie trochę również równolatków moich, myślę o ówczesnym moim wieku, którzy również, którym również ten tekst, ten Schulz, no, których zachęci do tego, że, żeby, żeby czytali. I dlatego zawsze będę myślał o tym, że Schulz powinien być, to to jest ten kłopot, on jako oficjalny, gorzej się pewnie sprawdza jak wszystkie lektury, nie? Lektura nieoficjalna jest zawsze lepsza. Ale on powinien się znaleźć gdzieś, w, zawsze podsunąć trzeba tym ludziom w bardzo młodym, myślę, wieku, wtedy, kiedy zaczynają w to wchodzić, trzeba podsunąć Schulza, bo on może sprawić coś, co, co, czego doznałem na własnej skórze, a co jest e, zupełnie rzeczą nie, niezwykłą i, i niezastąpioną.
To jest, no, na tym skończę, to jest moje, moje spotkanie pierwsze z Schulzem, które trwa, które trwa do dziś. Miałem przyjemność parokrotnie Schulza czytać głośno dla radia na przykład, teraz dla Państwa. I to jest, kiedy go głośno próbuję czytać, to zdumiewające dźwiękowe bogactwo tej mowy, że nie wiadomo dokładnie, który, który dźwięk powinien być ważniejszy, bo one wszystkie są, no, jest, jest tak nasycone, że, że jest to, zresztą radzę, to jest do, dobre, dobre doświadczenie poczytać Schulza głośno, spróbować sobie powiedzieć głośno.